Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam dzisiaj na Q&A, czyli na pytania, które zadawaliście mi pod ostatnimi dwoma filmikami. Dzisiaj na nie odpowiem. Pytań było dość sporo, także podzieliłam je na trzy kategorie. Pierwszą kategorią to taki będzie miszmasz, drugą będzie to życie za granicą, a trzecią, <laughs> uwaga, będzie to znów temat ciążowy. Tak, myślałam, że już filmiku o tematyce ciążowej nie nagram, ale skoro macie jeszcze jakieś pytania, ok, nie ma problemu, odpowiem na nie. Dzisiaj zapraszam Was na tą pierwszą kategorię, czyli taką pierdółkową, z której informacje raczej nie odmienią Waszego życia, no ale jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania. Ok, pierwsze pytanie to z jakiej części Polski pochodzisz, z jakiego miasta? A więc tak, ja urodziłam się w Łodzi, czyli jestem łodzianinką, mieszkałam tam 5 lat, rok chodziłam do przedszkola, po czym po tych 5 latach przeprowadziłam się do Pabianic. Jest to takie małe miasteczko na obrzeżach Łodzi. Dokończyłam tam swoją karierę przedszkolną, skończyłam podstawówkę, skończyłam gimnazjum, ale coś do tej Łodzi mnie ciągnęło, więc liceum wybrałam sobie właśnie w Łodzi. No i tak, jestem po prostu łodzianką mieszkającą w Pabianicach. Drugie pytanie to, jaki jest Twój ulubiony podkład drogeryjny? Ja Wam już to mówiłam nawet kilka razy, ale powtórzę jeszcze raz, że moim ulubionym podkładem jest Rimmel Stay Matte. Jest niezawodny, kryjący, trwały, po prostu cud miód orzeszki. Ja go mam w odcieniu 010, niestety ten odcień nie jest dostępny w Polsce. Jest on jeszcze jaśniejszy niż ten najjaśniejszy 091, który w Polsce dostaniecie. I się śmiałam właśnie z Damianem, że po swój odpowiedni kolor podkładu <laughs> musiałam wyjeżdżać aż za granicę. Kolejne pytanie to, ile masz wzrostu? Tutaj nie mam co się rozgadywać, nie jestem ani niska, ani wysoka, jestem taka pośrodku, mam 1,62 m. Następne, czwarte pytanie, jaki styl ubierania się lubisz, jaki sama masz? Teraz, czyli odkąd jestem w ciąży, jakiegoś wielkiego pola do popisu nie mam. Z tego względu, że nie będę kupowała nie wiadomo jak dużej ilości ciuchów w rozmiarze L, które po prostu za parę miesięcy byłyby na mnie za duże i musiałabym je po prostu wyrzucić. A mój styl taki sprzed ciąży jest takim totalnie miejskim stylem. Myślę, że większość nastolatek tak się ubiera, czyli jakieś leginsy, dżinsy, trampeczki, luźna kolorowa bluzeczka. To jest to, w czym czuję się dobrze. Nie lubię chodzić na co dzień jakoś nie wiadomo jak odstrojona, bo po prostu <laughs> czuję się wtedy sztywno, niefajnie, to nie jest totalnie mój styl. Jestem też dziewczyną, która nie przepada za biżuterią, noszę tylko i wyłącznie łańcuszek od mamy, który ma wartość sentymentalną, no i pierścionek zaręczynowy. I to wszystko. Nigdy jakoś nie podobały mi się wielkie kolie czy kolczyki do ramion. A takie, jeżeli mogłabym wymienić dwie kobiety, których styl mi się bardzo podoba i jakbym była bogata, na pewno właśnie tak bym się ubierała, To jest to Małgosia Rozenek i Natalia Siwiec. Piąte pytanie, co sądzisz o tatuażach? Ja tatuaże uwielbiam na kobietach, na mężczyznach, w każdym miejscu. Moim zdaniem jest to świetna, świetna po prostu forma przekazania tego, co człowiek czuje, co człowiek myśli, swoich jakichś wewnętrznych emocji, których nie potrafi opisać. Kurczę, no nie wiem, czy też tak odbieracie jak ja. Dla mnie tatuaż to jest po prostu wyrażanie samego siebie. To jest coś po prostu pięknego. Ja swój termin jakby na tatuaż miałam już wyznaczony, miałam już konkretną datę wizyty. Ale niestety dowiedziałam się, że jestem w ciąży, niestety, no niestety, jeżeli chodzi o zrobienie tatuażu, tak? Okazało się, że jestem w ciąży i musiałam tą wizytę odwołać. Teraz jeszcze muszę tylko i wyłącznie przebrnąć przez karmienie piersią i wreszcie będę mogła biec do studia i wytatuować sobie swój pierwszy w życiu tatuaż, a na pewno nie będzie to jeden, bo w planach mam już kilka. I ostatnie, szóste pytanie, czy długo zastanawiałaś się nad założeniem kanału? I tutaj pozwolę sobie wkleić mały kawałeczek filmiku, który pojawił się na moim kanale jako pierwszy. I ostatni fakt jest taki, że na YouTubie chciałam być już 2 lata temu, ale zawsze miałam jakąś wymówkę, zawsze było mi nie po drodze. Dzisiaj postanowiłam, nie, siadam, nagrywam, wreszcie muszę zacząć, no bo jak nie zacznę, to nie przekonam się, czy chcę to robić dalej, czy mi się to spodoba. Także mam nadzieję, że <laughs> Was nie zanudziłam dzisiaj. Okej, moi kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. My widzimy się już w kolejnych filmikach. Myślę, że następny filmik pojawi się na dniach, jeśli nie urodzę, bo uwaga, zbliżam się do terminu, także jeżeli by mnie przez jakiś czas nie było, na pewno Was o tym poinformuję na Facebooku, jeżeli maluszek postanowi w najbliższych dniach przyjść na świat. No i tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, przesyłam moc buziaczków i widzimy się, mam nadzieję, że już niedługo.